Dzień dobry. Witam Cię na poniedziałkowym ćwiczeniu z kalendarza. Dzisiaj, piętnastego marca, przewidziałam ćwiczenie, które pomoże Ci przygotować całe ciało do pracy z głosem. W momencie, kiedy mówimy, śpiewamy, bardzo ważne jest to, żeby wcześniej rozluźnić, rozciągnąć całe nasze ciało. I to jest właśnie jedno z takich ćwiczeń. A ćwiczenie brzmi: stań na palcach, podnieś ręce wysoko w górę i kręć dłońmi w taki sposób, jakbyś chciał, chciała wkręcać żarówki. Niestety nie zobaczysz moich palców u nóg i palców u rąk, ale myślę, że możesz sobie spokojnie wyobrazić to, jak to ćwiczenie powinno być wykonywane. Postaraj się wyciągnąć jak najbardziej całe ciało, intensywnie pracuj dłońmi i poczuj, jak rozluźnia ci się obręcz barkowa, jak pracują łydki, a potem jak dobrze się stoi w momencie, kiedy opadniesz już na pięty. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Zapraszam Cię na kolejne ćwiczenie z kalendarza już za tydzień. A kalendarz z głosem znajdziesz na stronie w w w kropka daj sobie glos kropka p l ukośnik kalendarz. Do zobaczenia.